Dzisiejszy filmik zaczynamy oczywiście od mojego pierwszego posiłku, czyli od mojego śniadania. Mam tutaj kaszę manną ugotowaną na mleku. Dalej mam tutaj gruszkę z cynamonem i jest tutaj jeszcze serek Tutti 0%. Tak się to wszystko prezentuje i zabieram się za jedzenie mojego słodkiego śniadania. Kiedyś Wam mówiłam, że nie lubię słodkich śniadań, a teraz się jakoś mi to odmieniło i lubię sobie z rana wciągnąć coś właśnie na słodko. Dzisiaj na drugie śniadanie mam kaszę jaglaną z warzywami. Warzywa są z mrożonki. Mrożonka nazywa się zupa kalafiorowa z koperkiem. I tak jak widzicie, w tych warzywach mamy na przykład marchewkę, jest tutaj też kalafior. No i w sumie nie wiem, jakieś tam inne warzywa posiekane po prostu w kostkę. Dalej są tutaj buraczki tarte i jeszcze na samym spodzie talerza mam całkiem sporą ilość porwanej na kawałeczki sałaty lodowej i dodatkowo, jak to zwykle, jak są warzywa, to dodałam tutaj jeszcze już po obróbce termicznej łyżeczkę, oleju rzepakowego nierafinowanego. Kolejnym moim dzisiejszym posiłkiem jest taki oto omlet, a może raczej pizza z patelni. Pizza ta składa się z jajek, z mąki żytniej pełnoziarnistej. Dałam też sobie trochę do ciasta sody, bo nie chciało mi się już ubijać białek i poszłam po prostu na łatwiznę trochę. Tutaj dalej zarówno na wierzchu, jak i w cieście właśnie do ciasta dałam sobie żółty ser. Jest to ser niskotłuszczowy piórko. Starłam go po prostu na tarce o grubych oczkach i tak jak mówię, do ciasta i na wierzch też dałam sobie właśnie ten ser. No i tak jak widzicie, jest tutaj jeszcze pomidor pokrojony na plastry, na kawałki. Wszystko to smażyłam na patelni na niewielkiej ilości oleju rzepakowego i jeszcze dodatkowo na wierzchu mam ketchup i sos czosnkowy. No i doszliśmy do mojego ostatniego dzisiejszego posiłku, czyli do mojej kolacji. I dzisiaj na kolację mam kaszę jęczmienną. Kasza jest wymieszana z warzywami z mrożonki. Dalej zapomniałam tutaj wspomnieć, że cały talerz na spodzie jest wyścielony tak jakby miksem sałat, który ja sobie kupiłam w Lidlu. Tutaj już mam puste opakowanie, tak się on nazywa. I tutaj w składzie, co my mamy tutaj w składzie? No, nie wiem, co my mamy tutaj. Warzywa o zmiennych proporcjach, cykoria endywia, cykoria jakaś tam, burak czerwony.
Więc taki ma skład, dwie cykorie i burak czerwony. I tak jak mówię, cały talerz jest wyścielony z tą sałatą, następnie jest kasza z warzywami. Na kaszy jest łyżka oleju rzepakowego nierafinowanego, tłoczonego na zimno, jak kto woli. Dalej są tutaj 4 kotlety sojowe ugotowane w bulionie warzywnym. I jest tutaj też ogórek konserwowy, kilka sztuk domowej roboty od mojej babci. Tak więc tak się to wszystko prezentuje. Nic już więcej dzisiaj nie planuję jeść. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Koniecznie dajcie o tym znać i koniecznie też, jeśli się podobał, to zostawcie kciuka w górę. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!